No, Ewangelia mówi, połamał i podał.
Tak.
Połamał i podał. No i podał.
No i podał, no.
No.
Tutaj jesteśmy w temacie polemiki z tą Komunią Świętą na rękę, chociaż to jest niebywałe, że nas tutaj tak sponiewierali niektórzy. Myśmy się douczyli, żeśmy się nawrócili, że ktoś, że potrzebujemy dużo modlitwy, a to akurat prawda.
No.
Z nawracaniem też, z douczaniem też.
Każdy, taż, to wszystko się, ze wszystkim się zgadzamy.
Tak, i Komunia Święta, pamiętajcie, że niektórzy mówią, opierając się tutaj, jak Judasz otrzymał Komunię Świętą i, i, no, i o tym będziemy teraz tutaj gadać trochę. Znowu ten temat wraca. Co jest ciekawe, że to was tak to niektórych boli, nie?
Jest to ciekawe. A jest to ważny temat, bo, bo, bo my też jesteśmy za tym, żeby był jak największy szacunek, jak największa cześć i na kolanach i do ust.
A niektórzy nie uwierzą ojcu na słowo.
No, no cóż.
A inaczej tego nie potrafimy tego wam przedstawić.
No.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro.
Słuchajcie, powiemy sobie trochę o tym, jak Komunia Święta była udzielana podczas ostatniej wieczerzy. Dlaczego? Dlatego, że niektórzy z was, powołując się właśnie na ostatnią wieczerzę, argumentują, że Komunia Święta powinna być udzielana do ust i na klęcząco. Ja już abstrahuję od tych dokumentów Kościoła, na które wielu z was się niestety nie chce powołać, tylko jakieś swoje y, tam...
Znaczy, ja myślę, że my zrobimy od, odnośnie tego odcinek, odnośnie dokumentów Kościoła w swoim, w swoim czasie, tylko że ja chciałbym, chciałbym uwrażliwić na jedną rzecz.
Zróbmy to, bo to już się...
Skoro uważacie, że dokumenty z trzysta osiemdziesiątego roku są ważne, z, jakiego, z lokalnego synodu,
To zachowujcie wszystkie przepisy tego dokumentu.
to jest raz, ale czy mniejszą wagę mają dokumenty z ostatniego synodu waszej diecezji?
No tak, mniejszą, bo tamte są starsze.
Aha, tamte są starsze. No właśnie, nie?
Dobra, najpierw kwestia tej Komunii Świętej podczas ostatniej wieczerzy. Jak ona tam była udzielana? To jest w ogóle dość ciekawe, bo nie wiem, czy zauważyliście, że święty Jan leżał na piersi Pana Jezusa. To jak on się tam znalazł? Ludzie nie się... Wtedy, pamiętaj, zsunął się i Jan uchwycił to swoim fotograficznym wzrokiem i mówi, a, mam go tutaj, tak to...
On się spadł z krzesła. Zsunął. Tak. Tak, leżał.
Nie, to ja nie mógł uchwycić, bo to on to leżał.
Nie, bo on leżał. No to jak to było?
Kurczę. Słuchajcie, przede wszystkim y, pamiętajmy o tym, że nie, ani, ani, ani na fotelach nie siedzieli przy tym stole, ani na krzesłach przy tym stole nie siedzieli, ani na ryczkach na, tych, na tym stole nie siedzieli.
Usunął się, on zasnął, on za, zasnął chyba. Ani nie klęczeli przy tych stołach, bo to długo trwało, by się pewnie umęczyli.
No właśnie. To po prostu jak to ostatnia wieczerza wyglądała, bo, bo zaraz się zdziwicie, ale się okaże, że Komunię Świętą można przyjmować należąco.
Ups.
Tak, mało tego na klęcząco i na stojąco to już w ogóle jest dramat, należąco. Więc najpierw wróćmy do, do ostatniej wieczerzy.
Tak to, yy, tak to mniej więcej wyglądało, że tak leżeli, tak, tak bokiem oparci, pewnie kojarzycie takie uczty nawet, może jakieś, nie wiem, z, z
Filmy, filmy z, tam z czasów Cezara, prawda, i, i starożytny Rzym, jak to te uczty wyglądały, oni sobie siedzieli. Zresztą to jest bardzo ciekawa rzecz, bo to bodajże u, Mar- u ewangelisty Marka jest napisane, kiedy Pan Jezus mówi, idźcie tam do pewnego gospodarza, znajdziecie salę przygotowaną, usłaną i tak dalej. I w komentarzu w Biblii Tysiąclecia jest napisane coś takiego, że to usłanie to, było, to były dywany, na których siedziano lub fosy, na których leżano.
sofy.
Sofy. Fosa to jest, no sofy, to jest taki czeski błąd. <laughs> Takie, co?
Tak.
Fo, sofy.
Sofy.
Sofy. Na których, na których leżano. Jest, jest w internecie, w internecie kilka...
Co się dzieje?
<laughs> Literówki padają. No, no. Jest w internecie kilka nawet takich artykułów dotyczących, jak wyglądała e, Ostatnia Wieczerza. Warto sobie, warto sobie poszukać, poszperać, bo my jesteśmy niestety ciągle e, pod, pod jakąś presją Leonardo da Vinci, prawda, który nam namalował Ostatnią Wieczerzę i wszyscy, i wszyscy myślą, że tak było.
Stół.
Nie?
Pewnie była w kształcie tylko U, myślę, że siedzieli, leżeli, podpierali się jeden koło drugiego, jeden koło drugiego, jeden koło drugiego, tak sobie właśnie, tak mniej więcej, gdyby ojciec Franciszek zechciał być Panem Jezusem, a ja jestem właśnie umiłowanym uczniem, no to tak by to mogło wyglądać, nie?
No. Tak. Tak, tak by sobie, no to ja bym się, ja bym sobie tak, no tak sobyśmy sobie leżeli, nie? A słuchajcie, a ta postawa ma też swoje znaczenie.
I tutaj,
Dlaczego? Dlatego, że dla Żydów ta postawa oznaczała wolność. To nie była, to, to nie, taka, taka postawa swobodna, to, to, to nie jest postawa niewolnika. A oni w, w czasie Paschy świętują uwolnienie, wyjście. Więc ta postawa taka półleżąca, ona, ona, ona symbolizuje ich wolność. Oni są już teraz w wolności dzieci Bożych. Nie? A więc, a więc źródła mówią, że mniej więcej tak to, tak to wyglądało.
czyli pierwsza sprawa, pewnie Komunię Świętą, pierwszą w dziejach przy, przyjmowano w postawie no, przynajmniej półleżącej, nie?
No, a i, i, i co więcej, no i, no i jak to było robione?
Żeby nie powiedzieć leżącej. Jedna sprawa, no.
No, Ewangelia mówi, połamał i podał.
Tak.
Połamał i podał. No i podał.
No i podał, no.
No. Więc tutaj niektórzy się też odwołują do takiego zwyczaju, który panował w tamtym rejonie kulturowym, w tamtym obszarze kulturowym, że podawano też do ust. Oczywiście tak było, do dziś tak jest, że wyjątkowe osoby, jak się spotykają ze sobą, prawda, zakochani, narzeczeni, pójdą na romantyczną, romantyczny obiad czy romantyczną kolację, tak.
To, to widać szczególnie, jak są wesela i wjeżdża nagle tort i bywa, że pan młody, pani młodej, a pani młoda panu młodemu po łyżeczce jeden karmi drugiego, nie?
Tak, tak. To jest ten, to jest taki, taki, taki wymiar intymności, takiego, takiego wyrażenia też miłości, serdeczności, jakiejś, jakiejś więzi, tak.
Oddania się też komuś, nie? Bo jeść komuś z ręki to znaczy, prawda, być no całkowicie oddany drugiej osobie, nie?
No, no tak, to jest taki, taki, taki też symbol tej zależności. No, no, tak nie zwróciłem na to uwagi, nie? Że to tak jeść komuś z ręki. To czuć się zależnym od kogoś, nie?
Tak mi przyszło to. Tak, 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 tak.
Czuć się od kogoś zależnym. No i, i teraz, no i Pan Jezus też to zastosował.
I też przeczytałem w jednym z komentarzy takie olśnienie pewnej osoby, która mówi, no przecież Pan Jezus też podawał do ust. Tylko komu podał? Pismo Święte w Nowym Testamencie, przynajmniej znalazłem jeden tylko fragment, więcej nie znalazłem. Jeżeli są to, to mi znajdźcie taki gest Pana Jezusa, gdzie Pan Jezus podaje pokarm, nie wiemy dokładnie, co tam było, podaje pokarm do ust i to jest Judasz. I teraz tak, kiedy, i kiedy przyjął ten pokarm, ewangelista mówi, że wstąpił w niego szatan i wyszedł. A była noc. Więc mnie ten przykład nie przekonuje.
No. No i teraz odnośnie Komunii Świętej szacunku, czyli Komunii Świętej należąco, no sprawa jasna, że no też nikt nie chce tutaj się tam słaniać w kościele.
Nie?
Natomiast zwróćcie uwagę, że osoby chore, obłożnie chore, no właśnie przyjmują Komunię Świętą należącą i, i ciężko im jest odmówić szacunku, prawda? Tutaj, w którym... No właśnie, także to bylibyśmy ostrożni z tymi argumentami, prawda, że tak to było, szczególnie te, te argumenty, tak to było w pierwotnym kościele, bo zazwyczaj on, to, co mówicie, to jest bez jakiegoś kontekstu konkretnego podane. I jakoby to miał być punkt odniesienia do, do nas, no to jeżeli tak, no to byśmy naprawdę powinni leżeć w kościele, no w takim układzie, nie?
No, Eucharystia powinna inaczej wyglądać. Inaczej, no, no właśnie.
No, no, no wszystko by musiało być inaczej.
Wszystko by musiało być inaczej, tak jak dwa tysiące lat temu.
I nawet nie po łacinie.
I nawet nie po łacinie musimy.
Wtedy.
No.
No, no bo to już konsekwentnie, nie?
No.
Także pierwsza rzecz, to wam bardzo dziękujemy za waszą też wrażliwość, na, bo ja myślę, że ta, ta cała dyskusja, która jest, tak to przynajmniej chcemy rozumieć, że nie jest to jakiś akt zadufania w sobie, ale jednak ogromna wrażliwość na Najświętsze Ciało i krew Pańską, że staracie się przez nawet może jakieś bulwersujące wypowiedzi pokazać, że to jest prawdziwe ciało Chrystusa, to jest prawdziwa Jego krew, że Jemu
I to jest prawdziwe ciało, i to jest prawdziwa krew, i trzeba największą e, część, jaką, na jaką nas stać, e, Najświętszemu Sakramentowi oddawać, tak?
Tak, ale z drugiej strony też jest, pamiętajcie o tym, że jeżeli mówimy o największej czci, jaką nas stać, no to należałoby teraz powiedzieć, no to może należałoby bić pokłony przed nim, no bo, no, no bo tak, no, no, no szczerze powiedziawszy, tak by to musiało być.
No, no, no tak. No jak, jak zmierzyć tą najwyższą cześć? Nie? Jak, jaką, jaką miarę przyłożyć?
Tak, no więc, więc, więc jest, jest pewien porządek liturgii, który, który to wyraża, ale też pamiętajmy o tym, że można, napra- ja wam, ja wam powiem takie moje doświadczenie, ono bardzo przykre. Otóż wyobraźcie sobie, że no mamy teraz u nas, u Franciszkanów na Garbarach tak to zrobione, że w jednej części kościoła jest udzielana Komunia Święta przy balaskach na rękę, w drugiej części kościoła drugi kapłan udziela Komunii Świętej do ust. No i teraz jest taki, jest taki jeden człowiek, który przychodzi, klęka ostentacyjnie tam, gdzie Komunię Świętą udzielamy na rękę, otwiera usta, aby niejako zmuszając kapłana, by udzielił mu w, w, do, do ust, a nie na rękę. I kiedy Mówię, z tej strony udzielamy Komunii Świętej na rękę, jeżeli pan chce, proszę przejść na, na, na drugą stronę. To ym, był tak łaskawy i to się zdarzyło kilka razy, zaczął mnie pouczać, że to jest niegodne, że to, są, to jest grzech i tak dalej. Pomyślałem sobie, co się musi dziać w sercu, jeżeli ktoś idzie i on ma w głowie już tylko pouczenie i udowodnienie, że jest inaczej. Tak. Czy ten, jak ten moment przyjęcia największej miłości wygląda? Czy to jest moment kontemplacji, szacunku, czy to właściwie Pan Jezus się nie, nie liczy tylko moje zdanie, bo naprawdę ostro, ja bym chciał zaapelować ostrożnie, jeżeli chodzi o ocenę osób, które przyjmują Komunię Świętą na stojąco, czy przyjmują Komunię Świętą na rękę. Nikt nie daje prawa do tego, żeby powiedzieć, że ten człowiek przyjmuje z mniejszą wrażliwością, z mniejszą wiarą, z mniejszym, z, nie wiem, z brudniejszym sercem.
I zwróćcie uwagę na jedną rzecz. W jednym i w drugim przypadku kapłan ukazuje hostię, mówi ciało Chrystusa, czyli wspólnota. My też jesteśmy mistycznym ciałem Chrystusa. I w jednym i drugim przypadku, czy przyjmujesz do ust, czy przyjmujesz na rękę, mówisz amen. Mówisz amen Kościołowi, mówisz amen wspólnocie, mówisz amen ciału Chrystusa, którym my wszyscy jesteśmy. I co z tego, że mówisz amen, kiedy zaraz zaczynasz oceniać, tą, bo tamta strona jest bardziej gorliwa, a ta strona jest mniej gorliwa.
To naprawdę straszne. Straszne.
Jaka to jest komunia? Wyjaśnijcie mi, jaka tu jest komunia? Gdzie tu jest komunia? Kiedy, kiedy naprawdę ja, ja jestem czasami y, troszeczkę, z, y, używając eufemizmu, zniesmaczony pe, pewnymi zarzutami, bo to niewierzący, bo to tam... Kto, kto, kto nam daje prawo oceniać czyjąś wiarę? No jest to smutne. Jest to smutne.
Jest to, jest to bardzo smutne i też może, żebyście mieli taki pełen obraz tego, co my mówimy na temat Komunii Świętej, czy na stojąco, czy na klęcząco, czy do ust, czy na rękę, to wysłuchajcie też innych odcinków, nie? To myślę, że, że warto byłoby zrobić. Możecie spokojnie te odcinki na naszym kanale, kanale zobaczyć. Um, szukajmy po prostu... Aha, jeszcze, jeszcze jedna rzecz. No jeżeli są takie środowiska, które no tak mocno tutaj nas od tych liberałów, modernistów, niedouczonych, niewierzących po prostu księży wyzywają, to ja chcę powiedzieć, że te argumenty są w ogóle nieprzekonywujące, odpychające. Jeżeli żyjesz w środowisku, które przyjmuje Komunię Świętą inaczej, to mów o tym, co tu jest piękne i dlaczego, a nie obrażaj kogoś i to jeszcze argumentami ad persona, bo prawdę powiedziawszy, po mnie akurat to, to spływa, natomiast to, co mnie martwi i jakoś dotyka, to dotyka mnie w ogóle sposób rozmawiania o Eucharystii.
Tak. To, co się dzieje w sercach takich osób, nie?
To jest, to, to jest dla, tak, to jest zadziwiające i po prostu nikogo nie przekonujecie, a z drugiej strony tworzy się jakiś, jakiś, jakiś dziwny podział na lepszych, gorszych.
To jest, to jest niepokojące.
To chyba, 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 chyba nie o to chodzi w tym wszystkim.
Ja myślę, że, że w całym, w całym procesie ewangelizacji, niech ojciec myśli, co chce powiedzieć, nie zapamięta, w całym procesie ewangelizacji chodzi o to, żeby przekonywać i podawać piękno.
Aha. No, pamiętam, no, no.
Gdyby misjonarze szli do krajów misyjnych i zaczynali od tego, że wy źle żyjecie, to nie osiągnęliby żadnego skutku.
No.
Tak?
Tak, no i, i też jeżeli dyskutujecie już potem z nami, jeżeli chodzi o Komunię Świętą na rękę czy do ust, to podajcie proszę jakieś dokumenty, bo zazwyczaj opieracie się na jakiś coś tam, gdzieś ktoś widział, jak, no nie wiem, niektórzy mówią, że Matka Teresa uważała, że Komunia Święta przyjęta na rękę jest większym grzechem niż aborcja, po czym w komentarzu umieściłem zdjęcie, gdzie Matka Teresa przyjmuje Komunię Świętą do, właśnie na rękę. No i jakoś ten się okazuje, to było nieprzekonywujące, no to ja już teraz nie wiem, co tutaj was przekona, nie? Nawet, no. Dobra, tyle, tyle w temacie.
Tyle w tym.
Jeżeli macie jakieś, proszę, prosimy was jak już jakąś krytyczną, merytoryczną opinię, napiszcie w komentarzach, jak najbardziej. Świetnie byłoby, żebyście się odnieśli. My tu jeszcze zrobimy sobie taką wycieczkę historyczną, bo podawaliście przykłady z różnych tam synodów. Pamiętajcie, to jest dość niebezpieczne, ponieważ synody...
Były lokalne, czasami.
I tam były lokalne problemy, dlatego ta Komunia Święta, która zabroniono Komunii Świętej na rękę, nie pozwalano, Komunia Święta była do ust, prawda?
No to jest cały kontekst też tego wszystkiego, nie? O którym, o którym no, czasami nie wiecie, no bo no, nie, <laughs> możecie nie wiedzieć, no bo nie każdy, że tak powiem, doczytał.
No możecie nie wiedzieć. No. A tam był dramat, tam był dramat z Komunią Świętą, ludzie brali do ręki, potrafili, wiecie.
Wynosili, w, w, traktowali jako talizman, niektórzy sobie do rąk przywiązywali, całe, całe sobie robili wianuszki.
Tak, tak.
No,
No i w związku z tym w tym regionie był właśnie, był, yy, było rozporządzenie, nie?
taki, a nie inny, tak, roz, takie nie inne rozporządzenie.
Tak. Dobra. Pokój, dobro.
Tyle. Pokój i dobro.
<laughs>